Hello! Witajcie ponownie.
Dzień dobry.
Dzisiaj mamy dla Was bardzo fajny filmik z ciekawego wydarzenia, które się odbywa u nas w weekend w Zielonej Górze, a jest to Lotny Festiwal Piwa. Co prawda nas piwo nie interesuje, bo my piwka nie pijemy, ale przy okazji jest też coś do szamania.
Fu.
A jak jest coś do szamania, to jesteśmy tam my!
Tak. <laughs>
<laughs> W związku z tym pokażemy Wam dzisiaj food trucki. Co prawda no dużo ich nie ma, bo tu głównie impreza się skupia na piwie kraftowym, czyli takimi browary lokalne i tak dalej przyjeżdżają. Ale coś tam jest, więc coś przekąsimy, coś Wam pokażemy, mam nadzieję. Słuchajcie, dopiero się za, y, otworzyła impreza jakieś pół godziny temu, a już jest bardzo dużo ludzi. Bo jest fajna pogoda, więc może to przyciągnęło ludzi. No w każdym razie idziemy się rozejrzeć, zaraz Wam pokażemy, co można zjeść. No i nie omieszkamy spróbować.
Coś przekąsimy lub jak to się mówi, wrzucimy na ruszt.
Tak jest. Są, moi drodzy, takie podpłomyki, widzicie? Z serem i z salami. To już jest gotowe? A to chyba do pieca potem idzie, nie?
Wejdzie do pieca, wrócimy tu jeszcze.
Dobra. Tutaj mamy meksykańską yy, propozycję, czyli burrito i quesadillę. Tu na pewno wrócimy, bo mamy już zamówienie na, na to danko, więc tutaj co mamy? Burgerki.
Prosto z Poznania.
A widzicie. A tego nie znamy, bo to wcześniej nie było. Jest część takich, które już znamy, bo ten festiwal u nas się co, corocznie odbywa. To na pewno grecka kuchnia, czyli suwlaki. W różnych wydaniach są kalmarki, jest mięsne też. Także myślę, że ciekawa propozycja dla tych, którzy lubią takie właśnie greckie klimaty. Tak, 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 tak. O, to są właśnie te malutkie. A no i te pasztelki też.
O, pastel de nata.
O ile się nie mylę, to y, właśnie z tym food truckiem się spotkaliśmy w, we Wrocławiu na festiwalu Pasi Brzucha w tamtym roku.
Okej.
A tutaj będziecie mieć bułę szarp- z szarpanym mięsem, ale zamkniętą.
Buły z mięsem. O, zamknięta jeszcze. Będzie później.
O, tu jest Soleń. To jest moja ulubiona miejscówka. Też pierwszy raz jadłam właśnie na festiwalu Pasi Brzucha we Wrocławiu w tamtym roku. Rewelacyjne kurczaki na różne sposoby, bardzo fajne propozycje.
A moi drodzy, Pasibus. Pasibusa chyba wszyscy znają. W całej Polsce kilka mają swoich stacjonarnych sklepów, ale oczywiście też są food trucki. Od food trucka zaczynali oczywiście, ale takim, taką popularnością się cieszą ich hamburgery, że otworzyli e, również stacjonarne restauracje w różnych miejscach. Nawet w Zielonej Górze ostatnio otworzyli.
Tutaj macie fajną rzecz, bo to jest jedyna w Polsce food truckowa pizza na drewnem opalanym piecu. I to jest dosyć ciekawe. Są pizzerie food truckowe, ale ta jest z drewnem opalanym piecu. Co tu jeszcze? No nasz dzik zielonogórski, co prawda on jest nasz, ale jeszcze nie jedliśmy tutaj. <laughs> Tutaj macie, o, widzę, że jest z kiełbaską dzisiaj.
Jest jakiś hot dog.
A jest, no.
Dodatki własnej roboty do wyboru.
No, trzeba chyba naszym też będzie dać zarobić dzisiaj. No i tutaj już macie piwka.
A tutaj będzie stado dla piwoszy, stada stanowisk.
Tak. To nas mało. Ja bym jeszcze jakąś kawkę poszukała, bo słyszałam, że tu jest jakaś dobra kawka speciality, więc na pewno tam zawitamy. No i co? I nie ma tej kawki.
Nalewki różne były, również alkoholowe, domowej roboty.
Słuchajcie, miała być kawka, a tu jest chyba... Nie, to są lody.
To są lody rzemieślnicze.
Ale fajne. Lody są w ogóle też ze Świdnicy, więc niedaleko nas.
Fajny samochodzik.
No, świetny. A czemu tylko jeden?
Mamy pierwszą.
A co to jest? Dlaczego jeden?
To jest spicy. No druga jest, bo pan zadzwonił już, bo pierwsza była. A...
A to jest spicy i coś tam. To nie jest chyba...
Słodko-ostry.
Tak.
Słodko-ostry, proszę bardzo, pałki.
To co, to jak my będziemy teraz jedli?
No ty masz swoje pałki, ja mam swoje pałki.
To ja to postawię.
Nie za duże.
Ale <clears throat> ten jest dobry? Czy będzie teraz źle?
Mhm. Mmm.
Taki jak ostatnio?
Mmm, chyba lepszy.
Znaczy jemy. O!
O, nie zdążyłem.
Już się nie najemy, bo drugie woła, ale ja będę wam testować za to.
Ja jeszcze biorę na drogę.
Pawełek sobie pójdzie, a ja sobie spróbuję. To jest słodko-pikantny kurczak w takim sosie.
Chrupiący.
Hmm. Nie widzę.
O, ten jest super, ja ten to lubię bardzo. To jest mój ulubiony, sojowy.
Kolejny. So, sojowo-słodki.
Tak, słodko-sojowy. Sobie wzięliśmy małą porcję, jak będziecie chcieli, to możecie sobie wziąć większą, ale ponieważ my chcemy więcej rzeczy...
My testujemy, wiecie, wszystko dla was.
No właśnie. Lemoniatka, yy, powiem wam, tam z food trucka jednego. Pawełka dobra, ale taka przesłodzona. Moja z kolei mało, mało ma tej substancji, no, smakowej. Twardy. Trochę zaspieczony.
Nie. Dla mnie dobre.
Brakuje tu, słuchajcie, jakiegoś ryżu. Nie?
Mm-mm.
Nie. Zupełnie inne smaki.
Mhm.
Taki bardziej na pomidorowo-paprykowo. Taki typowo sojowy, nie? Nie wiem.
Jeden i drugi bardzo dobry.
Chyba we Wrocławiu jadłam lepszego.
No. Moim zdaniem tutaj jest lepszy.
Pierwsza runda za nami. Czas na rundę drugą.
Runda druga, zmieniamy miejsce. Idziemy z jednej strony na drugą teraz. Pod płomyki cysterskie.
Patrz, to są ży żyt żytnie na zakwasie piwnym.
Dlatego pan jest ubrany jak jakiś zakonnik.
<laughs> A skąd jesteście? A, to niedaleko.
Daleko.
I tam na stałe stoicie?
Nie, znaczy tam mamy siedzibę, ale nie stoimy tam. My jesteśmy, co tydzień jesteśmy gdzie indziej.
A gdzie? A, a gdzie jest? A. To co, który chcesz?
Okej, moi drodzy. Ja wiem, który chcemy, jemy dwa.
Nie wiem, dwa. Dobra. Czekajcie, bo muszę fotki zrobić, wiecie. Słuchajcie, wzięliśmy sobie dwa tradycyjne. To jest tak, śmietanka z czosnkiem. To jest chyba.
No, tak, bo to jest...
Nie, nie, to jest cebulka prażona i czarnuszka.
A.
A to jest śmietanka z czosnkiem. Jest jeszcze taki z salami, to się nazywa współczesny. Podpłomyki cysterskie na żytnim zakwasie.
Tylko nie mamy patyczków, jak to?
Będziemy to jedli łapką. Łapką. Uszka? Ty cwaniaku!
Gorące takie? <laughs>
<laughs> No, gorące.
Gorące.
Powinno się tak, wiecie, gryźć tak z, z papiera. O tak.
Ale fajne. No. Gorące. Prosto z pieca. Powiedzie, trzy minutki i gotowe. Nie?
Jak widzieliście piec polany drewnem,
No. Opalany drewnem, dlatego jest fajny smak taki. Z ala pizza, ale bardzo zdrowe, ponieważ no to jest wiadomo inny, inny rodzaj ciasta, tak? Widzicie, że to taki, taka maca, można powiedzieć.
zupełnie inne niż pizza.
Załoga jest super ubrana, klasztorne takie habity. Prawdziwi cystersi tu przyjechali. Prosto z Bolkowa.
Osobiście bardzo lubię piwo, y, lody piwne na Okocimie. Beza z krówką robi bardzo dużą furorę. Nutella ma bardzo dużo wyczuwalnych orzeszków. Aczkolwiek mój mąż jest faworytem jogurtu z mango. Jeśli pani lubi coś bardziej orzeźwiającego bądź kwaśnego, to poleciłabym jogurt z mango.
No właśnie, ja tak o tym jogurcie myślę. Kwaśnego takiego, no. To ja bym poprosiła. Jedną tą, bez, bez niczego. Wjechał lodzik, moi drodzy. Bardzo dobra zielonogórska lodziarnia. Z takim fajnym pick-upem, czy jak to się, nie, taki motorek z dostawką.
Motorek z dostawką.
Zaraz zobaczycie. Mm. Ja sobie mango yy, z jogurtem. Bardzo dobre rzemieślnicze lody. Bez polepszaczy. Uwaga, bo lemoniada zaraz padnie, o.
Jakaś wichura się zrobiła.
Może jutro Pawełek się też skusi, bo ja na razie wzięłam sobie sama.
Słuchajcie. Lody piwne.
No właśnie, jesteśmy na festiwalu piwa. Tutaj pani proponuje nam lody piwne. Ojej.
Mm.
Piwko.
Smakuje jak piwo.
Ale słuchajcie, takie słodkie, jakby posłodzone piwo.
Nie powiem jakie, żeby nie było, że robimy reklamę piwu.
Znaczy my wiemy jakie, ale nie...
Ale wiem jakie.
Tak. Bo my się dowiedzieliśmy jakie. Słuchajcie, no najgorsze nie jest, ja piwa nie lubię, ale...
Ja piwa nie lubię, ale lody piwne zaczynam lubić.
W sumie bym wciągnęła te lody. No co tam, nie? To się nie liczy, nie?
Bardzo dobre.
Ale trochę gorzkawe, taka goryczka przebija.
Od piwa.
One jakby były śmietankowe i z, z dodatkiem właśnie piwa.
No, powiedziałbym wam jakie, ale nie mogę.
<laughs> Dobra, no to myjemy, bo się rozpuszczą. Kawka, frappe, czyli mrożona kawa, właściwie kawa z mlekiem i kostki lodu. A do tego coś pysznego i portugalskiego.
Mm.
Pastel del nata.
Księżyce.
Nie możesz jej postawić? Nie będzie łatwiej?
Nie, będzie tak lepiej.
Dobra. No to żremy, bo to już chyba dzisiaj ostatnia rzecz. Resztę jutro zjemy. Ale ciepłe.
Moje nie, ale bardzo dobre. Mm.
Prawie jak w Portugalii.
Po tych kwaśnych lodach jogurtowych i, kwaś i gorzkich lodach piwnych, to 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 jest ulepek.
Bardzo dobre.
No to obżarstwa na dzisiaj wystarczy?
Znaczy, ja się tak bardzo nie objadłem znowu.
Ja się strasznie objadłam. Już ten pasztel mnie dobił. Yy, co ci najbardziej dzisiaj smakowało na tym pierwszym dniu?
Na tym pierwszym dniu mi smakowały kurczaczki.
Bo jeszcze jutro będziemy inne rzeczy jedli. Kurczaki, no wiedziałam. To na pierwszym miejscu byś kurczaczki dał?
Kurczaczki. I
A ten podpłomyk ci nie smakował?
podpłomyk był dobry, ale nie na pierwszym miejscu.
Aha. Czyli ty kurczaczki.
Tak?
Ja wybieram podpłomyk. No takie bardzo nieoczywiste, nigdy czegoś takiego nie jadam, szczególnie ten z cebulką i z czarnuszką. No i wieszcie, jak zje się coś takiego, to się myśli, że coś zdrowego się zjadło, no to chociaż tyle dobrego. <laughs> I no i no jak tylko jedynkę wybieramy, to na razie tylko to. A zobaczymy co jutro, bo jutro będziemy brać inne rzeczy.
Tak. Za chwilkę zobaczycie, co weźmiemy jutro.
Zaczynamy dzień drugi. Dzisiaj troszeczkę więcej ludzi widzę jest. Był problem w ogóle z parkowaniem, bo jak to przy niedzieli. A co my dzisiaj zjemy? Masz już jakieś typy?
Pizza.
No jednak, na pewno pizzę z tego pieca yy, opalanego drewnem. I?
I pyzy.
No, pyz chyba nie ma. Ale to zobaczymy. Paweł się uparł na pyzy, idziemy szukać pyzy.
Mhm. Moi drodzy, mamy to, mamy to. Słuchajcie, mamy pizzę, jak widzicie ją tutaj na dole. Takie zoba- Czekaj, bo mamy już jakieś nasionko z drzewa.
A dobra, to się zje.
Okej, zabrałem.
Pizza z pieca, yy, tak jak wam mówiłam, chyba jedyny food truck w Polsce, jeżeli się mylę, to piszcie w komentarzach, który ma y, pizzę z opalanego drewnem pieca. Wzięłam sobie cztery sery, bo ja bardzo lubię gorgonzolę. Mm.
Widzę, że trzeba jeść tak jak w Neapolu, składać.
Mhm. Patrzę. Spód jest też wypieczony, nie tak jak... Znaczy, nic nie mówię.
Świeża. Mm.
Ale dobra.
Dobra, no. Rewelacja.
Mm. Normalnie wypad do Leszna trzeba będzie zrobić, słuchajcie. Okazuje się, że prosto z pieca powstało na bazie irlandzkiego pubu. Potem się przekształcili w pizzerię, mają dwa lokale stacjonarne w Lesznie. No i oprócz tego jeżdżą food truckiem. I co, można? Jak ktoś sobie coś zamarzy i wymyśli i ma pasję do tego, da radę. Ale dobra jest. Myślałam, że mi będzie brakować yy, sosu pomidorowego, bo to była jedyna, która nie miała. A jakbyście chcieli pół na pół, to możecie, pod warunkiem, że spód jest taki sam. Jak nie ma, no to wtedy nie ma, nie da rady, no.
Znaczy sos taki sam. Ale brzeg jest dobry, taki miękki.
No, ale też przypieczony.
No.
Miękki, ale przypieczony.
Mm. Ja chciałem well done.
No.
Matko, dawno takie dobre.
Idziemy na dzika teraz, moi drodzy.
Serowe nie. Właśnie.
A dokładnie na hot dog. Okej, moi drodzy.
Wzięliśmy sobie na pół. Jesteśmy przy Dziku. Dzik Food Truck, Zielona Góra. Zwyk...
Potężny hot dog, jak widzicie, jak lotniskowiec.
Taka fajna, fajny pomysł. Diego się nazywa, bo to jest taka kraftowa kiełbaska wymyślona na ten festiwal. Biała kiełbaska wieprzowa, ale do tego mamy szarpanego dzika mięsko.
No jest.
Sos, jest jalapeno, ja już tu widzę takie kawały jalapeno, więc ja nie wiem, jak ja to zjem. Jest gorący sos serowy i są naczosy, także to może być fajne. Bułka fajnie zgrillowana, widać. O Jezu, ugryzam, słuchajcie, to jalapeno. Numer sześć, tak? Ja to w ogóle nie jestem odporna na to jalapeno.
Mmm.
Ale mega to jest.
Mmm. Ale kiełbasa dobra.
Ale dobre w ogóle to jest.
To jest kiełbasa, ale wieprzowa, ale nie jakaś tam
Matko, jak pyszne. Tak.
z dyskontu, tylko
To jest z naszych lokal, od naszych lokalnych wytwórców. Z Ochli pan mówił?
mhm. Nie wiem, z jakiegoś pana na ryneczku.
No w każdym razie, no lokalna kiełbasa od masaża, tak? Nie ze sklepu. O matko, jakie to dobre.
Mm. Rewelacja.
Słuchajcie, to jest świetne. Ten sos serowy robi taką robotę. Te naczosy fajnie też chrupią, nie?
Mm.
Tutaj w tym.
Mm.
Pora na deserek. Yy, ja dzisiaj na churrosy wpadłam. Tam są baklawki, to później pójdziemy sobie też po baklawki. Ale baklawki będziesz jadł tu, czy w domu?
W domu, no spokojnie. Mamy churrosy, moi drodzy.
No ciekawe, co powiesz.
Zobaczcie.
Ja się na razie nie odzywam.
Twarde. Strasznie dużo cukru.
Robię lepsze.
No. U mnie najciekawsze.
Znaczy, wydaje mi się, że y, problem polega na tym, że one już były zrobione.
One leżały chyba, no.
No, jak się je takie świeże, takie jak my robimy w domu, fajne, bo terowkowane, czyli to są te takie meksykańskie, takie bardziej, wiecie, obtoczone w cukrze, nie te takie malagijskie, jak pokazywaliśmy wam w filmikach z Malagi. Zachęcam do oglądania, jak ktoś nie widział. Bo to są takie bardziej już meksykańskie, madryckie. Yy, no i mówię, jak jedliśmy na przykład w Madrycie na, na markecie tam, takie świeże, prosto z-, zrobione, to one były super. Te są, no takie zjeść można. Ale spodziewałam się czegoś lepszego.
No.
Może jakby była jakaś do maczania, jednak może trzeba wzią- było wziąć tą czekoladę czy coś, nie?
No. Tak najlepsze jedliśmy na Brooklynie, gdzie były faszerowane czekoladą.
Na Brooklynie? A!
Tam mogło, można było wybrać.
To są w ogóle typowo meksykańskie, słuchajcie, takie no faszerowane w środku różnymi rzeczami.
Tak.
Te z czekoladą w środku, ale one były pyszne.
Na Brooklynie taki food court był.
Mhm.
Taki mniej więcej jak tutaj food trucki, tylko że wiadomo, nie food trucki, tylko stoiska.
Jeszcze wtedy nie nagrywaliśmy, więc wam nie pokażemy.
Stoiska były e, z różnymi rzeczami. Między innymi pierogi były też. E, polskie, tak, Polacy sprzedawali, bo słyszeliśmy.
Polskie.
E, I tam były dopiero dobre te
Słodkości arabskie. Arabskie. Ha, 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 ha.
arabskie czy, czy bałkańskie.
Bałkańskie, bałkańsko-arabskie.
Kto ma ochotę, niech pisze w komentarzu.
Opowiedz, Pawełku, co jesz.
Moi drodzy, jem baklawę. Do góry nogami ja wziąłem, żeby mi się nie pokapało.
Ale jaką, jaką, jaką? Jaką?
E, baklawa pistacjowa. Mmm.
No i która lepsza? Ta czy ta w Maladze?
No. To nie jest aż tak chrupiąca. Chyba ta w Maladze była lepsza.
Jednak.
No.
Sucha jest?
Nie.
Na pewno nie jest listkowana tak bardzo, bo tamta się aż tak rozsypywała. Pamiętasz? Taka była.
Jest bardzo dobra. Ale w Maladze była lepsza. Spróbuję teraz jeszcze czegoś. To jest kataifi, czyli coś jak baklawa, tylko że takie, jak widzicie, takie duże, z takich włosków ciągnących się. I e,
Ale dostałeś ci, co ty wziąłeś dzisiaj duże?
tak. I
Eee, duża porcja Solejma. Do domku. To wiecie, my nie wiemy, kiedy takie food trucki tu znowu przyjadą, nie?
mm, to jest z orzechów włoskich.
Tak. To są same włosy, tak? Z syropkiem.
Sa, same włosy z syropem. Całkiem dobre.
Orzechy czuć?
Czuć orzechy.
Jest takie bardziej chyba nasyropione, jeżeli jest takie słowo. Złapałam.
No. Dobre. Pieruńsko słodkie, bardziej słodkie nawet niż baklawa.
Ale,
Dużo się nie da zjeść. Smaczne.
ale,
Ale te słodycze z Malagi, które jedliśmy na tastingu, były moim zdaniem lepsze.
ale to była dzielnica arabska, wiecie jak to jest, nie?
Dzielnica arabska, no.
Granada i te sprawy.
Ale bardzo dobre. Jadłem w Polsce już o wiele gorsze.
Reszta do domu.
Na pewno o wiele, wiele lepsze niż to, co jadłem w samolocie.
Aha.
Tam mam gdzieś też link.
Obejrzyjcie sobie, no.
Tak, obejrzyjcie sobie, jak jedłem baklawę.
Tą baklawę z samolotu.
To nie ma nawet porównania, to jest o wiele lepsze. Eee, czyli Hiszpania wygrywa. To na drugim miejscu można powiedzieć. Pyszne.
Fajna impreza. Jak ktoś lubi piwo, to już w ogóle dla niego fajnie, bo sobie może różnych takich lokalnych browarów spróbować. No a myśmy sobie tu pokosztowali takich dań, które nas bardzo zaskoczyły pozytywnie.
Tak.
A dzisiejszy dzień to w ogóle hit jakiś był.
Tak, hicior. Zamówiliśmy dwa hot dogi jeszcze.
No.
Jedliśmy jednego na pół i zamówiliśmy jeszcze dwa do domu.
No, bo masakra, tak nam posmakowała ta kiełbasa. Byłam przekonana, że jak zrobili z kiełbasą, to będzie kiepski. A się okazuje, że kiełbasa była bardzo dobra, nie?
Tak.
No i oczywiście,
Wszystko zależy od produktu. No, kurczaczki wziąłem też do domu.
no Mati też w tym gustuje. Jeżeli mielibyśmy wybierać z, ty, z tych dwóch dni, dla ciebie numer jeden z tych dwóch dni to?
Hot dog.
A proszę!
Hot dog na drugim miejscu kurczaczki. A nie, bo pizza była jeszcze bardzo dobra. To wiecie co? To ja bym zjadł tak. Na talerzu bym położył hot doga, pizzę i kurczaczki i byłoby idealne. I to jest całe danie wtedy.
Ja, ja wybieram hot doga na pierwszym miejscu, na drugim miejscu pizzę i trzecie. No ja jestem wierna tym podpłomykom, więc na podium, na podium są u mnie jeszcze podpłomyki.
A jeszcze podpłomyki były.
Dzisiaj najsłabszym daniem były churro.
Tak. Jeśli chodzi, jeśli chodzi, jeśli chodzi o desery,
I jeżeli, a ze słodkich, właśnie ze słodkich, to na pierwszym miejscu chyba jednak pasztele wybieram.
pasztele bardzo dobre były.
Tak.
Na tym samym stanowisku, co dzisiaj kupowaliśmy e, baklawy.
Bardzo dobre pasztele, takie no i pod portugalskie podchodzące, fajne.
Tak.
Tego nie lubię, więc nie wam nie ocenię, a churrosy jadłam, jadłam lepsze.
Bardzo dobre, bardzo dobre. Tak, churrosy były najsłabsze z tego wszystkiego słodkiego, co tutaj braliśmy.
Lody jeszcze były bardzo dobre. Polecam.
Piwne.
Nie, te jogurtowe też były bardzo dobre.
Dobra, musimy kończyć, bo musimy iść odebrać nasze hot dogi i hamburgera.
Bo już chyba jest.
Już na pewno jest.
Dziękujemy wam za dzisiaj. Subskrybujcie, lajkujcie, oglądajcie inne odcinki.
I już niedługo kolejne food trucki.
Będą też... Tak, kolejne food trucki też będą. Tak, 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 tak.
Więc szykujcie się.
Tak, tak, tak. My musimy co prawda zrobić wyjazdówkę. Le- lekką, ale no, będzie co oglądać.
Niedaleko na szczęście. Dobra. To do usłyszenia, pa.